No witam, panie niebieski.
On ma na imię Telemach.
Na rentgenie pojawił się nowy szczegół, panie Telemachu.
Serio?
O, tutaj!
O, czy to jest kwiatek?
Nie, to jest mysz.
A, no tak, to mysz.
Zdaje się, że połknął pan mysz.
No i po chwili wbiegł za nią kotek.
Kotek ścigał myszkę.
Psia kostka! No i co teraz?
Hmm, może uda się wywabić myszkę?
O, przyda się ser.
A kotek wybiegnie za myszką.
I opuszczą mój brzuch.
Tak! Jeszcze niżej! I jeszcze niżej! Jest mysz! A oto kot! Hurra!
Och, kociaczku!
Jak się pan czuje?
Hmm, czuję się świetnie.
Hurra!
Dzięki, pani doktor. I dziękuję, siostro.
Bardzo proszę. Okej, wszyściutkie plakaty wiszą. Nowa Zelandia na pewno niedługo się znajdzie.
Superowo, bingo.
Prawie skończyłem. Chcesz się razem pobawić?
Nie, dziękuję, nie trzeba.
Na razie, Łatko. Huh? Wróciłam!
Hej!
Bingo, słyszałam, że poszukujesz puzzla.
Z Nową Zelandią widziałaś go gdzieś?
Masz go na pupie.
O!
O, bingo.
Oj, bingo!
Plakaty podziałały. Blue, patrz!
Tato, kiwi są brązowe!
Hurra!
Hurra!
Już działa!
Hurra!
Hurra!
Dzięki, Bingo!
Dzięki, mamo!
Żaden problem.
Żaden problem.
Ciap, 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 ciap!
Córcia!
Tak?
Bardzo się cieszę, że nie przegadujesz już swojej siostry.
Pomaga mi odnaleźć własny głos.
Tak, wiem, ale jeśli będziesz mówiła za nią, ona nie znajdzie swojego głosu.
O! To co ja mam robić?
Znajdź swoje uszy, mówiłam ci.
Są na mojej głowie.
Blue!
No dobra.
Nie wiem, gdzie ten kij do krykieta.
Nie ma sprawy. Chyba pozbyliśmy się wszy.
O.
Na pewno nie została ci w sierści jedna albo dwie dla bingo?
Nie wydaje mi się.
Czy skóra nie swędzi cię chociaż odrobinę?
Oj, no wiesz... A, ale swędzi!
On nadal ma wszy!
Hurra!
Hurra!
Bingo, co my z tym zrobimy?
A, a, a. Blue, może ty powiedz.
No dobra, to może zaraz nie. Stop. Bingusiu, kontynuuj.
E, Okej. To ja chcę, um, żeby tata zwisał z gałęzi do góry nogami. Będziemy rzucać w niego balonami z wodą, no i posypiemy go wszoproszkiem, czyli mąką, i wyczeszemy go grabiami.
Tak!
Tak!
Co?
Odnalazłaś swój głos!
A ty swoje uszy!
Hurra!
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 Hej, babciu, jak Mufinka skończy, możemy udawać, że nie mamy pojęcia, kim jest?
Bardzo dobry pomysł.
Jest jeszcze mała, więc trochę poudajemy.
Zgadza się.
Cicho!
Ups!
Jej!
Hurra!
Świetna byłaś!
A zgadniecie, kim byłam?
E, e, jakieś pomysły, dziewczyny?
E,
Kim była Mufinka?
Baleriną! Tak!
Hurra! Stopciu, gratulacje!
Dobra, to do dzieła!
Tak!
Tańcz!
Wow!
O, tak! Dobrze ci idzie!
Jej! Brawo, tato!
Jestem dzisiaj królem tańca!
To działa!
To działa! Nie przestawaj!
Nie kończ, nie kończ!
To tego chciałyście, wróżki?
Oho, mamy rękę!
A może źle się bawicie?
O!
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 Bingo!
Bingo!
Tak! <laughs>
Tańcz, bingo!
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.